No bo to jest coś w stylu trochę techniki i już się człowiek gubi. Po powrocie tak w amerykańskiej pralni, no bez kitu.
Haj, dzień dobry.
Haj, dzień dobry. Ale 2 tygodnie, no to już jest właśnie sranie w majteczki. No teraz to ja naprawdę wyglądam jak... No rasowy jungle mi się tu zrobił. Stwierdziłam, że sobie zajrzę do kibla. Bo chciałam wam powiedzieć kilka rzeczy jeszcze, a mianowicie, że jestem taką piękną, fajną i mądra. Haj, dzień dobry. Witamy się z wami bardzo.
Witajcie się.
Witajcie się. Witamy się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Duś.
Haj, dzień dobry.
Haj, dzień dobry. Gdy byliśmy na wyjeździe nad morzem, to przypomniało mi się kilka komentarzy. Jak ty tak możesz zmuszać dziecko do mówienia haj, dzień dobry? Jak ty tak możesz? Ogólnie miałam ochotę odpisać, że 2 godziny dziennie przetrzymujemy ją w pokoju i tłumaczymy jej, że dopóki nie powie haj, dzień dobry, to z niego nie wyjdzie. Chcielibyśmy, o matko, jeszcze kaszelek, jeszcze kaszelek. Ogólnie chcielibyśmy wprowadzić godzinne przetrzymywanie jeszcze w piwnicy, ale nie mamy piwnicy.
Nie mogę. Pan mucha leci.
No. I patrzcie, jeszcze nam mucha wleciała. <laughs> Więc witamy się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie w domu. Człowiek się odnaleźć nie może.
Umyłaś włosy?
No, umyłam włosy. Po większości wyjazdów, jak wracałam do domu, to miałam ochotę wskoczyć do garów. Poszaleć. A po tym wyjeździe nie mam ochoty. Ale na takim wyjeździe to się odpocznie, nie? Tak nie sprzątasz, nie gotujesz, nie to, nie tamto. Wiadomo, że w tym domku sprzątaliśmy, trzeba było, wiecie, a to pozamiatać, a to umyć naczynia, jak się tam coś robiło i tak dalej, ale to nie jest tak jak w domu, nie? Tak człowiek naprawdę, no, odpoczął. Fajnie było. Fajnie, szkoda, że tak szybko zleciało. Ej, zobaczcie, to był tydzień czasu. Pamiętam, jak się pakowałam, a już wróciłam. Za szybko. No, naprawdę za szybko. Posiedziałabym jeszcze z tydzień, wiecie? Posiedziałabym.
Karolina.
Mama Karolina, dobrze?
Mama Karolina?
No, mama Karolina, tak? No. Co ty robisz?
Co?
Co ty robisz? O matko. Siłaczka. Co ty wyprawiasz? Ej, wiecie, jakie były jaja? Mamy, jesteśmy już drugi dzień w domu, nie? I wczoraj robię obiad, <laughs> a Laura tak, mama, a będzie ryba i frytki? <laughs>
Co ty powiedziałaś?
I co ja powiedziałam?
Flitki?
<laughs> Frytki?
A czemu powiedziałeś tak flitki?
Bo ty tak powiedziałaś, to ja też tak powiedziałam, że frytki. Wiecie, co to jeszcze ona powiedziała? A, robimy pranie i ona tak podchodzi i tak, mama, to są czyste rzeczy nad morze. <laughs> Oj, ona też by jeszcze pojechała. Tak użyła, tak jej się podobało. Naprawdę, no sami widzieliście, nawet były takie fragmenty filmu, gdzie no naprawdę ona nie chciała w ogóle rozmawiać z tatą. I wyobraźcie sobie, że No jak dzwoniłyśmy do niego, to uwierzycie w to, że ona była może 30 sekund, ona nie chciała wcale z nim rozmawiać, ona nie miała czasu, ona po prostu tak żyła tym wszystkim, co tam było, że ona nie miała ochoty z tatą rozmawiać, rozumiecie? To ona tak przeżywała to wszystko, tak jej się podobało. To morze, ten piasek, te emocje, tu dzieci, tu to, o Jezu, super było. Zobaczcie, tak wygląda efekt z jednej strony, tak wygląda efekt z drugiej strony urządzenia, które mam od grudnia i pierwszy raz je używam. Czy to jest jakieś wow? No, jest jakieś wow, ale czy to można szybciej zrobić prostownicą? No można. Pozwólcie, że tę. Zostawię was, moi drodzy, tutaj w szafeczce. To urządzenie z Revlon. No ogólnie efekt jest taki, jakby włosy były wyprostowane. Są lekko uniesione, są takie, wiecie, takie, o zobaczcie, takie sypkie, takie fajne. Muszę ewidentnie poćwiczyć nad unoszeniem tych włosów, nie? Bo to powinno być takie naprawdę fajne na szczotę, a mi chyba po prostu coś nie poszło, nie? No bo to jest coś w stylu trochę techniki i już się człowiek gubi. No ale jak sobie zobaczycie rzeczy w necie, jakie ludzie robią tym, to jest po prostu kopara to przy samej ziemi. No i to działa jak suszara, patrzcie. No. Normalnie działa jak suszara. Jeszcze jest model mniejszy, wyszedł. I w momencie, gdy ja kupowałam, to on już był, ale ja wzięłam ten większy. Jak ja mam tak dużo włosów, no to lepiej, żebym miała dużą szczotę niż tą małą. Po prostu wnioskuję, że ja nie umiem unieść tym włosów i tyle. Po powrocie tak w amerykańskiej pralni, no bez kitu. 300 prań przede mną. Nie no tak to włosy są fajne, no co? No nie można powiedzieć, ale mam kilka teorii co do tego. To urządzenie wcale jest niegłupie. Ja je sobie zostawię i na pewno będę z nim jeszcze walczyć. Ale wiecie co jeszcze jest na pewno z moimi włosami? To, że ja jakby nie było włosy farbuję już od kilku lat. Z tym, że ja włosy farbuję rzadko. Ja potrafię nawet 2 razy w roku tylko farbować włosy. Ale gdy włosy już zaczniemy farbować, no i to się odbywa przez wiele lat, to przychodzi taki moment, w którym gdy mamy niepofarbowane włosy, to one się nie chcą ułożyć, nie? Taki problem z nimi jest. One są takie nijakie, szybciej się przetłuszczają. I mi się wydaje, że moim włosom <laughs> brakuje po prostu już farby, więc jak ja je farbnę, a miałam je farbnąć przed wyjazdem, ale ja się nie wyrobiłam, naprawdę, ktoś może powiedzieć, siedzisz w domu i nic nie robisz. No niestety robię wiele rzeczy, wiele rzeczy nie pokazuję, wiele rzeczy nie mogę pokazać i nie chcę pokazać i nigdy ich nie pokażę. Mi się wydaje, że chyba większość ludzi, którzy nagrywa na YouTubie, tak ma. Musimy wyjść poza obszar nagrywania filmu. Ja nagrywam to, co ja chcę, to, co ja chcę pokazać. Jest dużo rzeczy, których ja nigdy nie pokażę. Mimo że komuś się wydaje, że ja nagrywam codziennie, że pokazuję całe swoje życie. Nie, nie pokazuję całego swojego życia i nigdy go nie pokażę. Mam naprawdę dużą i ogromną swoją strefę prywatną. Wrzucę wam w ogóle link w informacji pod filmem do tego urządzenia. Ono było w dwóch kolorach chyba, jeszcze w takim miętowym fajnym? Tak mi się wydaje. Niedługo będzie druga wyprzedaż na Vinted i chyba sprzedam to, wiecie? Ja to używałam kilka razy.
To jest Remington. Naprawdę, to jest jak funkielnówka nieśmigana. Ja to sprzedam też za dobry pieniądz taki, żebyście wy byli zadowoleni, a ja, żebym się tego pozbyła z domu. Więc zobaczę, ile to kosztuje i tak mniej więcej przeanalizuję to, żeby cena była naprawdę dobra. Jeszcze raz Wam wrzucam moją nazwę tutaj na Vinted. Kto będzie zainteresowany, to pod koniec tego tygodnia, co teraz będzie, będziemy ruszali z kolejną wyprzedażą. Tak, zrobimy znowu coś w stylu wilk syty i owca cała, tak żeby każdy z nas był zadowolony.
Dzień dobry. Chodź.
Co jesz?
Chrupki.
Chlupki?
Chrupki.
Chlupki? Ona je chlupki. Czekaj, żebyś mi nie zrzuciła kamery, wiesz?
Mama, chodź, jedz.
Chodź, jedz. To daj jedną. Jakby ktoś z was... Gdzie? Nie no, nie kładź mi chrupek na włosy. Jakby ktoś z was się zapytał, dlaczego nie miałam mokrych włosów, gdy robiłam to tamtą szczotą. No bo jest jakaś teoria, że niektórzy chodzący po świecie mają dużo włosów, albo one są grube. <laughs> Albo jedno i drugie. No ja mam naprawdę grube te włosy, ja mam dużo tego. Ja jak zrobię kitę, ja wiem, że to często kamera nie oddaje, ale ja jak zrobię kitę tu, po jednej stronie, to nie jedna osoba nie ma takiej kitki jak jest z jednej strony. Naprawdę ja mam grube włosy. Może to tak nie widać, może to się tak nie oddaje, ale ja mam naprawdę grube włosy.
Łaśminka.
Mam szminkę. I z racji tej dużej ilości włosów postanowiłam na pierwszy raz zrobić na takich przesuszonych. No ludzie różnie robią, widziałam w necie. I gdy robiłam sobie tą drugą stronę, no to już tak opracowałam, że rzeczywiście zrobiłam to chyba nawet nie w 5 minut. Serio, szybko to mi poszło, raz, dwa. Także widzę potencjał w tym urządzeniu, ale wypróbuję sobie na pewno też na mokrych włosach, ale w momencie, gdy je pofarbuję, wiecie, to one wtedy będą się lepiej układać, będą chciały się układać, one się wtedy więcej uniosą, a teraz naprawdę to takie daj ta spokój.
Hej, dzień dobry.
Hi, dzień dobry. Mama, co ty robisz? Co ja ci robię?
Co robisz? Co robisz?
Gili, gili. Ty też mi robisz? Gili, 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 gili. Gili, gili. Patrzcie, Laura w ciemnych włosach, pokaż się.
Co robiłaś?
Więc smażymy, co tu jest na patelni? Co tu jest? A?
Nie bieba.
Ryba!
Jebia.
Ziemniak?
Jebia.
Jaki wiewiak?
Ziemniak.
Ziemniak? O matko, co tu się dzieje, Laura? Trzeba tu ratować to. Idąc za ciosem... Ojej, jak mnie nos swędzi. O matko! Jaka mina, nie? Pyra mnie zaswędziła. Idąc za ciosem, że Laura lubi ryby. Nad morzem jadła ryby, lubi ryby, naprawdę lubi ryby. Dorsz to jej wchodził po prostu jak masło.
Gorące.
Oj, gorące, to podmuchamy, daj.
Jak sobie siedzimy, wracamy do szarej rzeczywistości.
Karola, ja nie lubię tej Mama.
Mama, proszę mówić. Karola. Możesz mówić mama Karola na przykład.
A co to jest Karola, mama?
No bo ja jestem twoją mamą, tak?
A co mama jest?
No to na mnie się mówi mama, tak?
Mama?
Mam na imię Karola. Nie? Ale ty mówisz do mnie mama. Możesz mówić mama Karola, jak chcesz.
Mama Karola.
O, widzisz? Może tak być. Jesteśmy w etapie... Już byliśmy, jak byliśmy w Tajlandii, to byliśmy na etapie, że bardziej do Dawida w sumie.
Spadło mi na nogę. Na nogę.
Oj, dobra. Bardziej do Dawida było, że chciałam mówić do niego Dawid, a teraz jest do mnie cały czas Karola i Karola. Ja nie widzę w tym nic złego, ani dziwnego. Mi się wydaje, że większość dzieci ma taki etap w swoim życiu.
Ja widziałam.
My też taki miałyśmy z moją siostrą, jak rozmawiałyśmy z naszymi rodzicami. I po prostu przez to trzeba przejść i później to już mija. Ale jakby nie było, staram się tłumaczyć, tak? O co chodzi.
Mama Karolina.
O, widzisz? Brawo. Może być mama Karolina, tak?
Nie mogę sobie.
No, dobra ryba, dobra ryba, nie? Zrobiłam jej tak mało panierki, bo ona naprawdę, mamy mintaja. Kupiliśmy wczoraj. I naprawdę fajny, ma mało ości.
Karola.
Mama.
Mama.
Mama Karola możesz mówić, tak?
Mama Karola.
No.
Mama Karolina.
Mama Karolina, dobrze.
Mama Karolina.
No dobrze, możesz tak mówić.
Patrz, kurde.
Możesz mówić mama Karola, możesz mówić mama Karolina. Jeżeli chodzi o rośliny u góry, no to jest to samo co na dole. Perfekt. Tydzień czasu przy mojej roślinności w okresie letnim to jest moment, w którym ja mogę wyjechać i pozwolić sobie na to, żeby nikt nie zajmował się roślinami. Inaczej. Było 6 roślin, które kazałam Dawidowi podlewać 2 razy w ciągu tego tygodnia, bo to są rośliny, które lubią bardzo, jak to się mówi, zimne nóżki, zimne korzenie i trzeba było je podlać. I byłaby jakaś szansa, że mogłyby przeżyć, a mogłyby się po prostu bardzo zasuszyć. Tydzień czasu przy mojej roślinności latem to jest moment, w którym mogę ze spokojną głową wyjechać gdziekolwiek. Ale 2 tygodnie, no to już jest właśnie sranie w majteczki. Znalazłam 30 minut i zabieram się właśnie za kolejne rzeczy. W wyprzedaży będzie jeszcze trochę rzeczy dla Laury. Będzie dużo rzeczy moich, no i tak jak zawsze, tak jak już mówiłam, będą normalne, bardzo, ale to bardzo przystępne ceny. Tak, żeby był wilk syty i owca cała. Stwierdziłam, że sobie zajrzę do kibla. Chciałam jeszcze zrobić oględziny kwiatowe, ale jest bardzo w porządku. Bardzo w porządku. Ten też nowego liścia. Jeny, no kocham okres wiosenno-letni. Ryszard?
Czy to jest namiętna? No teraz to ja naprawdę wyglądam jak... No rasowy jungle mi się tu zrobił. Bo chciałam wam powiedzieć kilka rzeczy jeszcze. A mianowicie, że jestem taką piękną, fajną i mądra. <laughs> Nie no, żartuję. Przejdźmy do takich przyziemnych i ludzkich spraw. Się siedzi w domu, tak samo jest zresztą z dzieckiem. My tego nie widzimy. Gdy cały czas z nią siedzimy, a ktoś przyjedzie za 2 tygodnie i powie, o matka, jak ona się zmieniła, głupie 2 tygodnie, nie? Jak ona się zmieniła, jak ona, nie wiem, więcej mówi. Tak samo jest z roślinami. Jak ja jestem w domu, no to widzę, że tam o tu trochę urosło, tam trochę urosło, ale dopiero po tygodniu, gdy mnie nie było, jak wróciłam, niektóre kuźwa rośliny takie przyrosty mają. No takie kabany wielkie. Co najlepsze, moje Anthurium crystallinum, które tu stało w miejscu ponad pół roku. Kuźwa, ja wracam, ono wypuściło cztery liście, z czego jeden już jest jak moja głowa, nie? Także wow. To jest właśnie ten młody liść Anthurium crystallinum, gdzie jego największy liść to jest właśnie ten. Kamera tak nie oddaje, ale on jest dużo większy od mojej głowy. I on jest jeszcze mięciuśki, więc on jeszcze będzie rósł i zobaczcie. Raz, dwa, trzy i tam jest czwarty. No ja nie wierzę. I właśnie chciałam wam pokazać, że jak byłam na wyjeździe, zamówiłam sobie przez internet ogromną, przeogromną, zobaczcie, kolejną Dieffenbachię reflektor. Zobaczcie, jak ona jest, patrzcie, jak ona jest wielka. To jest jeszcze nie przesadzona, ją tylko otworzyłam wczoraj. Zobaczcie, jak ona jest ogromna. Czekajcie, taki najładniejszy liść Dieffenbachii reflektor to będzie... Zaraz wam... O, to jest idealnie taki liść, patrzcie, taki, to. Bo ona ma takie wyobrażenie, jakby ktoś rzeczywiście zapalił reflektor i ona by się tak jakby świeciła. Dlatego ona się nazywa Dieffenbachia reflektor. I zamówiłam ją, jak byłam na wyjeździe i napisałam do sklepu internetowego, czy wysłaliby mi ją, jak wrócę z wakacji, nie? Napisali, że bez problemu. Jakbyście byli na wakacjach, chcecie sobie coś zamówić na przykład, bo ja byłam na wakacjach, to tak patrzyłam, co się dzieje w świecie roślinnym. No to jakbyście chcieli, to napiszcie do sklepu internetowego, czy możecie zamówić, ale żeby wam wysłali na przykład, nie wiem, no ja napisałam, żeby mi wysłali 29, bo wtedy wracam do domu, to żeby paczka była na 30 i napisali, że nie ma żadnego problemu. Przecież Dawid był w domu, no to mogłam spokojnie zamówić paczkę, przecież on by odebrał. Ale wiecie, ja już chciałam mieć spokojną głowę, że ta paczka przyjedzie jak ja będę, wyjmę tę roślinę, zajmę się nią zaraz, zaraz ją przesadzę, a tak ona by jeszcze tydzień mi tutaj stała w tym podłożu, no pewnie by się nic nie stało, bo Dieffenbachia to sobie lubi dobrze przeschnąć. I to też nie jest tak, że ja bałam się zamówić rośliny, żeby Dawid nie widział. On to wszystko widzi, spokojnie. My nie mamy takiego związku, że ja czegoś nie mogę, że ja muszę się z czymś kitrać, że ja nie mogę wyjść, że ja nie mogę gdzieś jechać, spotkać się z kimś, albo iść tu, albo iść tam. Nasz związek trwa naprawdę 18 lat i kocham za to nasz związek. Za to, że tworzymy jedność, za to, że dogadujemy się bez słów i za to, że mamy w związku też Swobodę. Nie wiem jak wy, ale my mamy takie coś, że raz na jakiś czas fajnie jest właśnie wyjść gdzieś tu samemu, wyjść tu gdzieś samemu. Oczywiście gdzie trzeba, to idziemy razem, ale potrzebny jest taki oddech. Jednak po tylu latach potrzebny jest zawsze gdzieś jakiś oddech, przynajmniej ja tak uważam. O, tu mam taki jeden listek wyżarty, patrzcie. Widzicie? Jakieś uszkodzenie. No trudno, ale i tak jest tak ładna, tak duża, tak ogromna, że... No ojeny, no spójrzcie, jakie to jest wielkie. No, ona jest piękna, a najlepsze jest to. Dobra, no jestem zadowolona ze swojego 18-letniego związku i tyle. Ktoś z was może kojarzyć, że ja mam Dieffenbachię reflektor, która jest tu. Nie chce mi się wstawać, tu, tu. I ona jest gdzieś taka. Ja wiem, gdzie ona pojedzie. I wiem, do kogo ona pojedzie. No bo niedługo będę szykowała paczkę z właśnie fajnymi i rzeczami, i roślinami. Boże, nowy liść wychodzi, drugi! Jejku, posikajmy się teraz wszyscy. Karolince nowy listek wychodzi. Trzeci, czwarty, piąty, szósty. Nie, ja teraz nie żartowałam. Nawet nie wiem, czy tu siódmy, ósmy, serio. Wow, ale ona idzie jak burza. Cholera. Chyba to była ziemiórka. No chyba to była ziemiórka. Mówiłam wam, że podoba mi się ta nazwa. Ziemiórki. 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 Nie wiem czemu. O, no na pewno to była ziemiórka. Ziemiórki. Tymże oto optymistycznym, ziemiórkowym akcentem, jeżeli macie ochotę i życzenie, życzcie nam powodzenia, dlatego że wychodzimy na imieniny, bo dzisiaj jest sobota, a 29 czerwca było Piotra i Pawła i my idziemy właśnie do Pawła. I jeżeli macie ochotę i życzenie, subskrypcja, kciuk do góry, widzimy się jutro, do zobaczenia, cześć!
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way.